Uh, I'm honored to be opening this day, this second day of Trusted Economy Forum.
Witam Państwa bardzo serdecznie. To dla mnie zaszczyt rozpocząć drugi dzień konferencji Trusted Economy Forum.
Uh, I think uh, the day, and I'm sure the day will be filled with discussions about new technologies, exciting possibilities.
Jestem przekonany, że czeka nas wiele dyskusji na temat technologii, na temat wspaniałych nowych możliwości.
Still, I'd like to add a different flavor to it, a customer-centric flavor to, to the mix, uh, highlighting the topic of business value of design.
Chciałabym dodać tutaj spojrzenie ze strony klienta w centrum uwagi, czyli dojrzałość product design.
So, uh, before we start, we start talking about design maturity and I introduce the subject, I want to give you a short story.
Zanim będziemy mówić o dojrzałości opracowania produktu, chciałbym się podzielić historią.
It's not a story about me, it's about a friend who, uh, who, who, who is uh, technically oriented, uh, very experienced with digital devices and services, um, with almost thirty years of using different devices, uh, but still, it didn't save him from how the story ended.
Nie na swój temat, na temat mojego przyjaciela, który jest bardzo doświadczony w zakresie cyfrowych technologii oraz usług. Ma trzydzieści lat doświadczenia pracy z różnymi urządzeniami. Tym niemniej nie pomogło mu to w tej trudnej sytuacji, gdy chciał po raz pierwszy skorzystać z podpisu elektronicznego i zrobił to w ten sposób.
And the story ended like this. He was trying to use his uh, electronic signature for the first time, and it ended like this. This is where he gave up.
I tu się poddał.
This is where he was fed up with the process.
Miał już dosyć tego całego procesu.
And uh, we might ask ourselves, okay, so what, what really happened?
Możemy zadać sobie pytanie, cóż się stało?
What happened uh, uh, before? Uh, why did he abandon the process?
Dlaczego poprzestał na tym procesie?
Well, the story was uh, seemed pretty simple. So his company um, ordered a number of electronic signatures for the team members, and uh, he received one of them.
Więc historia była taka, że firma zamówiła cały szereg podpisów elektronicznych.
And there was an activation procedure, onboarding procedure, and then came the day to actually use the, use the signature and sign a document.
On otrzymał jeden z tych podpisów i wtedy nadszedł dzień, gdy można było podpisać dokumenty, o co poprosił kolega, by podpisał podpisem elektronicznym.
A colleague asked him to, to sign a document. So the job seemed simple. Uh, so he opened up his favorite uh, P D F reader and trying to, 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 trying to do this.
Wydawało się, że to jest niezwykle proste. Otworzył swojego readera plików P D F.
But actually he found out he needs to configure a number of uh, modules, uh, add, add some important libraries, but he wasn't sure how to do it.
Okazało się, że trzeba skonfigurować cały szereg modułów, dodać biblioteki.
So he went to help articles, then he went to YouTube tutorials, then he contacted the customer support.
Nie wiedział, jak to zrobić, więc zaczął czytać informacje, podręczniki, oglądać materiały na YouTubie.
And the customer support told him that there's a file, the, a library that is missing, the, the P K C S module, which I mentioned before, which I showed before.
Zgłosił się do pomocy dla klientów.
And, and he tried to upload it to, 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 to the, and, and configure this in the P D F reader.
Powiedziano, że trzeba skorzystać z modułu P S, że trzeba skonfigurować to w ramach czytnika do plików P D F i poddał się.
And this is where, where he failed, and this is where he was fed up. So why did he abandon this?
So didn't he have enough will to continue, or, or maybe he didn't have enough time to, to, to continue?
Dlaczego się poddał? Czy nie miał chęci, by doprowadzić cały proces do końca?
Well, it took him about an hour to, to, to get here.
Być może zajęło to zbyt dużo czasu.
Uh, what was the reason for that?
Godzinę zajęło mu to, żeby dojść do tego etapu.
Well, we'll probably never know, and we'll probably never know how many of those stories actually happen, right?
Być może się nigdy nie dowiemy, dlaczego się poddał i nie dowiemy się, ilu jest takich ludzi, którzy się poddają w którymś momencie i czy taki klient zgłosi skargę, podzieli się pretensjami, będzie życzył sobie, żeby zwrócić mu koszty straconego czasu, ale tego być może nie zrobi.
Because if we think about experience like this, after experiencing something like this, will, will a customer file a complaint? Will he, uh, will the customer ask for a refund? Probably not, right? But will the customer become a loyal customer? Will the customer, will, will my friend uh, recommend this, this service?
Natomiast czy będzie polecał tego typu usługi, czy zaufa tej usłudze, czy będzie lojalny wobec tej usługi?
Will he trust this service? Probably not as well. So we see here that, uh, that uh, probably uh, there's some kind of paradox with trust services and with many complex products.
Prawdopodobnie nie. Widzimy zatem, że mamy do czynienia z paradoksem, jeśli chodzi o usługi zaufania, dotyczy to również innych usług oraz produktów.
So if we look at from the uh, product team perspective, uh, these are, we're dealing with very complex uh, products based on many, many modules, integrated systems that, that deliver the, the value.
Z punktu widzenia produktu jest to skomplikowane, integracja wielu modułów, które łącznie dają wspaniały efekt.
But if we look from the customer perspective, we just expect the job to be done, right?
Natomiast z punktu widzenia klienta, klient chce po prostu, żeby to trwało krótko, żeby to było szybkie i skuteczne.
And done well. So there's a huge gap between those two. How do we fix those gap, uh, this gap?
Więc mamy paradoks, mamy pewną lukę.
Well, is it something product design can help us with?
Czy product design może nam w tym pomóc?
Yes, probably. Uh, probably product design can help, but is this something designers can just sit down and fix?
Być może tak, ale czy ci, którzy projektują tą usługę, będą mogli cokolwiek zmienić?
No, not on their own, right? Because we see, you see that th this wasn't really a user interface problem, not something that you can just design in a user interface.
To nie jest problem interfejs, interfejsu.
Uh, and we see this all the time. Products get more beautiful, slick, but there's only so much designers can do on their own, right?
Widzimy, że produkty stają się coraz bardziej doskonałe, ale projektant tego produktu, jeśli organizacja ma inne priorytety, niewiele pozostaje mu do zrobienia.
If, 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 if the whole organization has other priorities, there's a limit to, to what we can actually fix. So uh, design maturity uh, is actually runs, actually runs more deeper than, than, than just product, the, the, the user interface.
Więc dojrzałość projektowania produktu to jest coś więcej niż interfejs użytkownika.
And uh, more and more research shows that companies that treat design really seriously can generate like twice uh, the business results in terms of income and return on investment than the market average.
Prowadzone są badania, które wykazują, że firmy, które podchodzą poważnie do product design, mogą uzyskać dwukrotnie większe zyski niż zwykły przedstawiciel spółki.
But the same research shows that uh, design maturity is, uh, product design maturity is not about just uh, hiring some experts and giving them tools to work, but it's about the right leadership, the right work environment, the right culture that helps them collaborate and innovate as well.
Dojrzałość projektowania produktu to nie tylko narzędzia, nie tylko projektowanie, to jest również odpowiedni lider, odpowiednia kultura organizacyjna, która pomaga ludziom współpracować i być innowacyjnymi.
So in, in, uh, we are part of an association called U X Alliance, and with our partners, uh, internationally in U X Alliance, we believe design maturity is actually composed of six dimensions that connect with each other.
U X Alliance jesteśmy częścią stowarzyszenia, które również ma swoje struktury globalne. Wierzymy w sześć wymiarów, które są ze sobą powiązane: badania,
Uh, and, uh, research and design dimensions uh, are about are describe how to stay close to the customer, uh, how to learn about the customers, how to define the right, uh, design objectives, and make sure the design work is done with impact and, and efficiency.
design, projektowanie, również wiedza na temat klientów, w jaki sposób opracować product design, który będzie skuteczny.
Then there are people and culture dimensions, which focus on the right set of skills that we need to have, the right capabilities, but also the right way to collaborate inside the company, uh, and, and, and innovate, and, and, and how we encourage actually people to, to, to be innovative.
Następnie ludzie oraz kultura. Te wymiary oznaczają, że inwestujemy w odpowiednie umiejętności oraz sposoby współpracy wewnątrz firmy, jak również wspieranie innowacyjności.
And then there are metrics and strategy dimensions, uh, which focus on measuring design outcomes against business objectives and making sure the design is really aligned with the long-term vision of the company.
Metryki oraz strategie. Oznacza to, że mierzymy skutki, porównując do celów biznesowych i sprawdzamy, upewniamy się, żeby było to zgodne z długookresowymi celami organizacji.
So, uh, any kind of maturity, building any kind of maturity is a strategic, uh, mm, challenge but and strategic effort, but every effort has its first steps, right?
Dojrzałość jest wyzwaniem strategicznym. Oczywiście zawsze trzeba zrobić pierwszy krok najpierw.
So we might wonder, with trust services, what are the things that we should focus on the most?
Zastanawiamy się, czy w przypadku usług zaufania trzeba się skupić na czymś innym.
I'd like to share three guidelines today, uh, concerning that.
Chcę wymienić trzy zalecenia w tym zakresie.
The first, the first guideline is about focusing on outcomes, not on the output.
Po pierwsze, wskazówka jest taka, że należy się skupić na wynikach, nie na skutkach.
This is actually a hot topic in product management today in all the industries, uh, outcomes over output, and I fully support that.
Czyli mówimy nie tylko o wydajności, mówimy o celach, o
Uh, and I would even go further by saying it's actually experiences over products.
skutkach i wynikach.
We tend to believe that, uh, that, that, that the output we, we build, uh, and the features we add to products is the most, most important thing.
To oznacza, że doświadczenie związane z produktem jest niezwykle ważne. Uważamy, że wydajność to jest bardzo istotne, ale de facto trzeba skupić się na wartości, na wynikach, wartości, którą postrzega klient z punktu widzenia podróży klienta i doświadczeń klienta.
But actually what we should care about is the outcomes, meaning the customer value, the, the value perceived by the customer, uh, in, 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 in form of the user journey and user experiences during the whole journey. So to illustrate this, let's look at product roadmaps. So, uh, it's very easy to believe that product development is about adding new features, right?
Spójrzmy na mapę drogową projektowania produktu.
We believe that, that some features are needed in the product, so we try to plan how to add them.
Często się myśli, że są pewne cechy, które ma reprezentować produkt i planujemy, jak dodać jedną cechę do drugiej.
Uh, but there's a big pitfall in this, because, uh, the, in, in many cases, these are the features that our company believes are needed, or our management believes.
Może to prowadzić do pewnych błędów, że na przykład zarząd uważa, że produkt powinien wyglądać w ten sposób, czyli na przykład uwierzytelnianie przy pomocy wiadomości S M S jest potrzebne.
So we might think that, okay, so we think the S M S authentication feature is needed for our, for our e-signature, uh, and the virtual negotiations module, our boss really likes it and, and everyone supports it, so we should build it In the next step. It, it sounds very exciting.
Czy też kolejnym krokiem ma być uwierzytelnianie inne, innym sposobem.
But are we really sure we need those features? Do we know that they really matter to customers?
Czy te cechy, charakterystyki naprawdę są pożądane przez klienta, czy poprawią doświadczenia klienta?
Uh, do we know that they will actually improve customers' lives? This is a difficult question, and the feature-oriented roadmap doesn't really answer it.
Nie wiemy tego.
So this is why the concept of outcome-based roadmaps gets really popular nowadays.
Dlatego jeśli budujemy mapę drogową w oparciu o charakterystyki, nie zawsze znamy odpowiedzi na te pytanie.
And outcome-based roadmaps uh, start with outcomes, start with the effect we want to have on users' life, the description of the result we want to uh, bring to customer value.
Teraz efekty, wyniki, wpływ na życie klienta. Możemy budować tego typu mapę drogową.
And they include metrics that help us measure this, whether we succeeded or not.
Metryki, które pomagają nam zmierzyć rezultaty i dopiero w drugiej kolejności myślimy o cechach, charakterystykach.
And only after that we think about features. Because the thing is, we need to stop falling in love with our solutions and products. We need to start falling in love with the problems we solve for the customer, actually.
Musimy zacząć od tego, że uwielbiamy rozwiązywać problemy dla klienta.
The second uh, guideline is being hungry for feedback.
Druga wskazówka to żądanie informacji zwrotnej.
So I know a lot of companies say that they listen to their customers, but the thing is, listening to, listening to your customers is not enough anymore.
Słuchanie uważne klientów to już nie wystarczy w dzisiejszych czasach.
We need to really go deeper with that.
Trzeba naprawdę pójść dalej.
This is where probably user research comes in, where we need to observe how users really interact with our products.
Dlatego trzeba prowadzić badania wśród użytkowników, żebyśmy mogli zaobserwować, w jaki sposób wygląda interakcja użytkowników z naszym produktem, jak zachowują się konkurenci,
We need to observe how they interact with competition, uh, competitors' products. We need to observe how they interact with uh, prototypes of our future products.
jak wyglądają prototypy przyszłych produktów.
And we need to learn about the context of their work, of their life, by also observing, by talking, by listening, of course, but also about, by observing this.
Więc trzeba spojrzeć na kontekst, na styl życia, obserwując klienta. Musimy być głodni informacji zwrotnej.
And this is the way we generate insights that feed the product design process, but also product management process.
W ten sposób wspieramy proces projektowania produktu i zarządzania produktem.
So, and this is not just about insights. Uh, this is also about metrics.
Nie tylko chodzi o
We can use different kinds of experience metrics uh, frameworks to uh, help us measure this against, uh, against business uh, objectives, but also uh, help us to help to measure the, the product quality.
wgląd w sytuację, trzeba wykorzystać wskaźniki, które pomagają nam zmierzyć to, porównując do celów biznesowych. Pomaga to również ocenić jakość produktu.
This is uh, an example we are using. It's called U X uh, Index Pyramid, uh, and uh, it's based, it's built on layers of, of user experience.
Korzystamy z takiej piramidy wskaźników naszego stowarzyszenia U X.
So it focuses on whether uh, people can actually uh, use the service, can, get, can they fulfill their goals, but then was it easy for them, what kind of effort was needed, and uh, was the engagement uh, big enough, and what's the overall satisfaction?
Skupiamy się na tym, czy rzeczywiście użytkownicy korzystają z naszych usług, czy to jest łatwe w użyciu, czy poziom zaangażowania był duży, jaki jest poziom satysfakcji.
So after using, uh, using me metrics like this, we can see that maybe the, the everyone was able to, to finish the task because the lowest, lowest level uh, sounds, uh, looks fine, but people had trouble uh, understanding the service, and maybe the competition did it better.
Po zastosowaniu takich wskaźników być może widzimy, że udało nam się osiągnąć te wskaźniki, bo na przykład na dole piramidy wygląda to dobrze, ale być może później zobaczymy, że konkurencja robi to lepiej, więc pomaga to w priorytetyzowaniu naszej działalności.
So metrics can be a powerful tool for also for product um, roadmap prioritization. The third guideline I want to share today uh, is the intention And the, the requirement for building towards a collaborative culture.
Trzecia wskazówka jest następująca. To jest potrzeba tworzenia kultury, która wspiera współpracę.
It's about collaboration. So uh, um, as uh, with one of our brands, Talents Ocean, we supply product designers to many international uh, companies.
Jedna z naszych marek, która skupia się na projektowaniu produktu, jest to model związany z zlecaniem usług na zewnątrz.
Uh, and so, so it's kind of an outsourcing model. But uh, what we found out is that uh, when those people work there, uh, they don't really do that much of design work itself.
De facto nie skupiamy się na projektowaniu produktu jedynie.
We, we discovered that they work as agents of change, more like agents of change going across different departments, across different stakeholders.
To są agenci zmiany, którzy współpracują z różnymi działami, jak również z zewnętrznymi partnerami, czyli U X staje się spoiwem różnych, dla różnych decydentów.
This is what U X and product design often uh, starts to, to become, like a glue connecting different, uh, different stakeholders and helping them collaborate. Many U X and service design methods are actually about workshops, about inviting co-creation and, and inviting different, uh, different stakeholders to work uh, together.
Metody U X często dotyczą jedynie współtworzenia, zaproszenia do współpracy różnych decydentów i partnerów.
And uh, uh, the biggest uh, value of design comes from the, comes from the situation where everyone believes that improving customer journey is actually everyone's job.
Największa zaleta wynika z sytuacji, kiedy wszyscy uważają, że
It's not the job of just the, the designers.
zadaniem wspólnym jest poprawienie doświadczeń klienta, czyli nie tylko dla projektantów, ale dla wszystkich.
So then we can focus on the whole user journey and think about the pain points, think about the, uh, also the, the enjoyment points, and start discovering what we can actually improve here.
Wówczas możemy patrzeć na to kompleksowo, zwrócić uwagę na te momenty, te przypadki użycia, które są trudne, które są przyjemne, zastanowić się, co można usprawnić.
And we only can succeed here if everyone's on board, different teams are on, on board to, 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 to focus on that, focus on the, on the customer journey.
I sukces można odnieść tylko wtedy, jeżeli wszyscy pracują nad tym, jeżeli wszystkie zespoły biorą pod uwagę doznania klienta.
And actually design works as a facilitation towards it.
I odpowiednie zaprojektowanie tego oczywiście przyczynia się do sukcesu.
So uh, with those three guidelines in, in mind, you probably see the connection between the dimensions I mentioned and, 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 and the guidelines we could have.
Takie mamy więc trzy wytyczne. I tutaj widzimy powiązanie pomiędzy tymi wymiarami i wytycznymi.
Uh, design maturity is also something you can diagnose. Actually, this is something that we've been working uh, on in U X Alliance for the last couple of years to help companies mm, kind of measure the, the, their maturity, but most importantly, uh, see what kinds of improvements they can, they can make, where should they focus, because it's often difficult to see this inside the company, St- being inside the company.
Dojrzałość można też mierzyć. To robimy zresztą u nas. Staramy się pomóc firmom mierzyć dojrzałość i zobaczyć też, czy uświadomić sobie, jakiego rodzaju ulepszenia mogliby wprowadzić.
Still, I really encourage you to think about those guidelines and about those dimensions of maturity and compare them to your organization and see what kinds of improvements would be beneficial for you.
Czyli zachęcam Państwa do tego, żeby zastanowić się nad tymi wytycznymi, nad tymi wymiarami dojrzałości. Warto popatrzeć na swoją organizację i zastanowić się, jakie usprawnienia byłyby u Państwa warte wprowadzenia.
Uh, and I can guarantee you this will help not only the, the services, the, the quality of services you provide, but also the motivation of the teams and effectiveness of the, of the teams.
To się przekłada na jakość usług, które świadczycie, ale również na motywację i tym samym skuteczność Waszych zespołów.
But if there's one thought I could leave you with, and I wanna leave you with, is a, it's a reminder that trust is not a feature, it's not a product or service or anything that we just deliver and, uh, cross out of the bucket list.
Natomiast gdybym miał poprosić Państwa o zapamiętanie jednej rzeczy, to jest to przypomnienie, że zaufanie to nie jest cecha produktu, to nie jest produkt, to nie jest usługa, to nie jest coś takiego, co y, dajemy klientowi i skreślamy z listy.
Trust is a, an emotion, emotional response experienced by the customer if we did our job well, right?
Zaufanie to jest, to są pewne emocje, to jest reakcja emocjonalna ze strony klienta.
If we did this job.
I ona pojawia się tylko wtedy, jeżeli my swoją pracę wykonaliśmy prawidłowo.
And to achieve that, this is probably one of our biggest tasks as organizations, as product managers.
Osiągnięcie tego to chyba największe zadanie dla nas jako organizacji, jako menedżerów danego projektu.
Many thanks for that. Uh, I hope that was interesting. If you wanna chat about, uh, product design or design maturity, uh, let's connect on, on LinkedIn.
Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że to było ciekawe. Gdyby Państwo chcieli porozmawiać o dojrzałości projektowej i wszystkim tym, co mówiłem, warto odezwać się do mnie na LinkedInie.
Thank you very much. I think my time is
Dziękuję bardzo.